Okej, siemano wam wszystkim, z tej strony Turbo, jest to drugi odcinek e, z cyklu za... Co to za dźwięki dziwne. Z cyklu Zagrajmy w Resident Evil sześć, kampanię Leona Kennedy'ego. Już mnie, już, już mnie zombie wkurwił. Tam jest kolejny, bo go widziałem już. Za ladą stoisz! Bo nie, suko! Po cycusiach! A! Ta suka we mnie czymś rzuca. Zamknij ryj! <laughs> Spłoniesz w piekle. Ziro. A, amunicja. Jak słodko. Eee, słodko. O Jezu! Jezu, Helena, nie strasz mnie tak. Uff, sorry, że się tak wydarłem. Helena nie wystraszyła. Myślałem, że to zombie tu stoi. O, ciało zombiaka. Where is more zombies? Mam granaty, trollolo. Mam pistolecik. sto dziesięć amunicji, bardzo pięknie. Boję się, że będę lamił w tej serii, dla z racji tego, że jest sterowanie... Znaczy, że gram padem. Dobra, zombie padł. Jeszcze nie. Już tak. Główka mu odpadła. How sweet. I feel so good. Gdzie z tą butelką, pedalcze? Open the security gate. Jak umrzesz, będę szczęśliwy. Dziękuję. Uszczęśliwiłaś mnie jak nikt inny. Jakie to są, jakie one, kurwa, gotują się we własnym gównie, czy kichuj? Gdzie jest zombie? Ej. A tu jest. Gdzie z tym młotem, suko? Nie masz głowy. Cieszysz się z tego powodu. Roślinki. O, roślinki. Podnieś. Zaraz ogarniemy, co się... O, zielona roślinka, jak miło. Nic tu więcej chyba nie ma. No to idziemy do przodu. Czekajcie, i Y. Roślina zielona, to sobie schowaj, odrzuć, połącz z zieloną. Roślina Z plus Z. Połącz z tą. U, poczwórna jakaś jeba, jaka, jakaś jebitna. Mogę tylko wyjebać? To dziwne. No to czekajcie, to weźmy sobie tą. Schowaj. Aha, i mam sześć, sześć użyć, okej.
Hunnigan, the gate's locked.
Jeszcze nie wiem, co się robi z czerwonych roślinek, ale to się, to się wszystko wymyśli.
Sorry, not from here. Try the staff building behind the bleachers. I'm guessing you'll find keys for the gate there.
Okej, czyli musimy przejść przez jakiś budynek, gdzie pewnie będzie masa zombie i będzie niefajnie. <laughs> Znając tą grę.
B. Roger. Chodź tu, Helenko. Otwórz nam... Dobra, wchodzimy.
Keep that trigger finger ready. Never know what's around the next corner.
Trigger finger ready. Amunicja. Boję się, że te, te zombiaki... Wow, co jest? Jezu. Helenko, co się stało? On nie żyje, Helenko, spokojnie. O, amunicja, jeszcze więcej amunicji. Amunicji nigdy za wiele. B. Wchodzimy, Helena. I. E, myślałem, że pierdolnie skopa. O fuck, i teraz te zombiaki wstaną. To jest Resident Evil. Przyjdą stamtąd. Znając Resident cię nauczy.
Door's locked. There's no way out.
I'm on it. Just give me a minute.
Pojebało was! Co się dzieje? Ja się cofnę. To nie był dobry pomysł! Helena!
So many. We can't take them all.
Now we know where all the infected were hiding out.
Gdzie mi tu wchodzisz, pedalcze? Dobra, celowanie na padzie jest się. Co jest, Helena? Ktoś cię bije? Nie, no to nie, nie pierdolę, o fuck! Za dużo was!
This is some pretty tight security for a college campus.
Gdzie pedale? <laughs> Ja go wyjebałem. Wchodzi przez, o, wchodzi przez okno, a tu nie! Wyjebał mu kopa i wróci z powrotem tam. Wypierdalaj! Pedale.
Any day now, Hunnigan.
Okej? Chcesz się bić?
We gotta get out of here.
No, Helena. To było niemiłe! Jebz! Pierdolłem! Triple A, A, B, P, P, combo fighting. Giń. Co? Eee! Jak mu wbił to w plecy?
It's open! Get out of there! Now!
Wow, yeah, like a boss. Eee, gdzie? Gdzie? Die, bitches, die, die, die! Die, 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 die! Like a boss.
One surprise after another.
Jeszcze musiał jebnąć w te drzwi. Tak, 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 like a boss po prostu, like a boss. Czy Helenka ma mało życia? Helenko? O, oboje nas uleczyło, jak miło. Helenka ma mniej życia niż ja. Z tępą pałą. To jest nowa tępa pała. Najnowsza i najgłupsza tępa pała, jaką znam. Wow, zombie. Hello, zombie! Boom!
Wiem, że ty żyjesz, zaraz wstaniesz i mi zajebiesz. A ja tego nie chcę, chłopcze, ja tego nie chcę. Have a look. O, przeszukałem biureczko, zdobyłem amunicję. Chcesz kopa, zombiaku? Chcesz kopa? Pstryk. Co to kurwa jest? Jakieś gówno, Boże. Już, już się bałem, że to coś mogę podnieść. B. Dobra, wchodzimy. Gdzie ty, pało? X. What fuck? Helena! Czemu się nią nie zajęłaś? Podnieś to. Take care of this shit. Co, mam uciekać teraz? To zombiaki powstawają, oczywiście! Helena, ty kochana jesteś. Jednak mnie kochasz. I knew it. Ten nie wstanie. Ale przyjdą nowe? Helena! Co się dzieje? Jezu. Jak widzę tą lampeczkę, to już, już, już po prostu... Wow! Ty cholerny zombiaku! Get the fuck off! Ktoś cię kurwa prosił o zdanie? Zamknij ryj! Jeps! Nie masz głowy. To też mogę przeszukać, to też jest amunicja. O, amunicja. Jeszcze więcej amunicji. Tyle amunicji. Wow, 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 wow! Gdzie? Pało. Giń. Masz nożem w twarz, szmaciorzu. Tobie nie ma amunicji? Nie ma. Nie ma. Te, te też, te, te też powstawają? O, roślinka to była. Wow. Siadaj. Gleba, już. Pstryk. Gleba, szmaciorzu. O, what the fuck? Nie pyskuj. Umieraj. Jest coś w tobie? Nie ma. Dobra. Boże, ile tych zombiaków tu jest. A ninjutsu potrenujemy i co? Masz łopatą po ryju, szmaciorzu. Gdzie z tym nożem, pało zjadzie? A masz pstryg. Hops. Masz w ko kosą w plery. Giń, suko. Wiesz, że cię nie lubię. Nigdy cię nie lubiłem. Nigdy cię nie lubiłem.
Dobra. Dobra. Yy... Jak ją ustrzeliliśmy, sukę? Pięknie, Helenko. Jeszcze jeden shot. Pięknie. Jeszcze jeden. Helenko. Kręgosłupa, kurwa, nie masz, a chodzisz? Posrało cię, chłopcze. Wow, Helenko. Ten spłonął pod... Nie wiem, ugotował się po dwóch ciosach, a tamten był bity i bity i bity i gówno to mu robiło. You got it. Okej. Tu będzie...
Known better.
O Boże. Spierdolamy. Tutaj w środku też są zombiuki? Oczywiście! Już nie ma! Suko! O kurwełe! Masz jakiś problem, synek? Jebaj się pan na ryj. Dobra, Helena, spierdalamy. Gdzie, gnoju? Jednak na, te, na tych takich pionasów to ta walka w, wręcz, znaczy, no to powiedzmy, że walka wręcz sprawdza się naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Right up ahead. You're almost there. Keep running.
Naprawdę się sprawdza bardzo fajnie, kiedy nie ma ich jakoś przesadnie dużo. Łoty suko! Już wiedziałem, że to będzie to. Wow! Wow, Helena mi uratowała życie! Niezła sucz. Czemu zbiłem pa... Myślałem, że ma patelnię w ręku i tak mu, to mu kurwa zbiłem patelnię. I kopa w dupę. A! Lubisz to, suko? Lubisz to. Wy też to lubicie, suki. Yeah, like a boss. Dobić gnoja. Szczególnie, że, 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 jeszcze, że jeszcze w niego nie trafiłem. Dobra, y, jest ich zdecydowanie za dużo. Helenko, użyjemy sobie tego pstrykacza. Gdzie dziwko? Chcesz się bić? Wow, co za sucz! Dobrze, Helenko, rozwal ją. Ile was tu jest? Ja jebiks. Reloading. Wow. <laughs> Swojego dobiła.
Dawaj, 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 dawaj. Gdzieś, Zdziro? Ło, co się dzieje? Nie mam amunicji. Trololo. Tą sukę biłem, a ona nic sobie nie robi i żyje dalej. Wow, ile ich tu jest? Dawaj, bijemy ją, Helen. Bijemy ich. Taekwondo, suko. A! Wow, a! Nie spodziewałem się tego. Co się dzieje? Co ja siły nie mam? E, to jest moja kondycja, czy to jest życie Heleny? To jest moja kondycja. A dobra, to jest moja kondycja. Myślałem, że to życie Heleny. Myślałem, że to jest moja kondycja tylko. Nie mam kondycji na to, żeby tak robić. Dobra, już mam kondycji trochę. Ale ciągle nie mam amunicji! Mam kondycję, ale nie mam amunicji. Ta sucz.
I think we just found our ride out of here.
Dat sucz. Dobra, do samochodu. Za, za, za dużo ich, żeby z nimi walczyć po prostu, nie.
Damn it, no keys.
Znaczy...
Are you sure?
I'm looking.
O, tam, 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 tam są, tam są.
What about the glove compartment?
A. Są czy nie ma? Nie ma.
Nothing.
Dół.
Jacking a car isn't as easy as it looks in the movies. At least
Should we hotwire it?
Są. X, bierz kluczyk, szybko. Odpalaj. O, furę! Gdzie gnój?
It's clear behind us. Back up!
Lewy trigger? Wow. Widać, że nie umiesz jeździć, Leon, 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 Leon.
hold on!
Ja mam trzymać ten trigger? Nie. Ale brzydki ten samochód w środku.
We made it off campus. Now we just gotta get through town.
Without getting killed.
Wow! The fuck, są na dachu! <laughs> Dobra, to zawsze pomaga dachowanie. Dachowanie dobre na wszystko.
Shit!
Masz downa, zrób dachowanie, to cię wyleczy. Do kanału.
Leon, Helena, are you two all right?
Ja nie mam amunicji, Zdziro.
Hanging in there. But we need another way to the cathedral.
Well, I found an underground route that may be safer.
Ja potrzebuję kondycji.
The sewers, huh? Great.
Odpoczywa teraz Leon. Dobra, jeden procent kondycji, znaczy jeden punkcik. Trzeba trochę odpocząć, żeby tą kondycję złapać. Jak tak biega, to się wolniej odnawia chyba. Dobra, trochę jej mamy. Zaraz się jeszcze trochę rozładuję. Wchodzimy do kanałów. No, nie mam lepszej drogi, tak. Niestety, niestety. Przykro. Apokalipsa zombie jest przykra. Bywa takie życie. Cześć.
Co mi po gałach pało świecisz? Gdzie mnie macasz, pedalcze? O kurwa.
We should hurry.
What's the matter? Not a fan of sewers?
Come on, let's just get to the cathedral. Then I'll tell you everything.
Sir, I'm with you.
Right. I'm going to tell them everything. Everything we know about the Raccoon City incident.
But sir...
A lot of people are questioning my desire to reveal the truth. I know where they're coming from. It might create more problems than it solves. A lesson I learned well in the military. Bioorganic weapons are a global threat, and we are partly to blame. We have to come clean and start working with the rest of the world if we want to have any chance of fighting this.
Whatever you decide, sir, I'm with you.
I've always valued your friendship, Leon. It's time we take responsibility and end this mess.
Niezły burdel się zrobił, szczerze mówiąc.
It's gonna be a tough road.
Let's get moving. We don't have much time.
Dobra. Eee, skąd my...
Certainly got our work cut out for us.
Ale my stąd przyszliśmy. Myślałem, że tam było więcej miejsca.
Believe me, I know.
Believe me, I know. No, I don't believe you, fuck you. Nie widzicie i teraz byście gówno widzieli, gdybym nie pojaśnił gry. Dziękujcie mi. Dziękujcie. Dobra, są skrzynki, je można roz, rozjebywać. A w nich jest cała amunicja, są w nich różne śmieszne rzeczy. Pięknie. Kolejny relikt. Czekajcie, czy ja mogę je wykorzystać? Wybierz umiejętności, o. Nic, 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 nic. No, no kurwa, dojebałem. Dobra. Siema, lala. A. A.
Leon, Helena, we'll be out of contact when you're in there.
Leon.
I'll still be tracking your movement, but be careful.
Czy jeździ jakieś metro tutaj, czy coś? Dobra, o, mogę zejść. To nie pomogło. Tam, tam, dobra. No to lecim.
Leona. Ej, czemu mi się interfejs zmienił? Chodź tu, suko. Idzie zombie! Chodź tu, gnoju. Już padł. Ssi. Tyle ci powiem. Nie mam amunicji, więc nie mogę się tak z nimi bawić, jakbym chciał. Nie mogę w nich strzelać salwami amunicji. Bo ja jej po prostu nie mam. Trudno jest strzelać, jak się nie ma amunicji, co nie, Helenką? Mam nadzieję, że się ze mną zg- What the fuck? Czym jesteś? Jesteś zombiakiem. Czemu wyszedłeś z kanału, pojebie? Czemu masz siekierę w, w sobie? Aaaa! Ledwo co zaowałem go. Jak go zajebało. What the fuck? O fuck! Led... Jakie ledwo? Tam, tam dużo miejsca jest. The fuck. Tam jest amunicja. Tutaj jakiś relik, tutaj amunicja. Relik. Kurde, za, za, za dużo tego.
There was no one at the controls. Zombie Express.
O, jakaś krótkofalówka? Jakieś tego jest tutaj wiksy. Run, bitch. Zamknij ryj. Bięgnę. Czym jesteś? Jakimś szatańskim psem! Giń ty, szatańskie nasienie. Wow, to, to ona, myślałem, że to zombie. A, ty szatański psie! Dziękuję. Takie same były w filmie. Nie, w, w, w filmie były bardziej... Znaczy, w tym... W Retribution, czy tam jakkolwiek to się nazywa. On spłonął, czy tam się ugotował. Co byś po ryju chciał, psie? O masz! A masz, psie! Dog, fuck you! Fucking dog, boom. Co mamy? Umiejętności. Muszę ogarnąć. Jeśli ktoś, ktoś z was grał w, w, w owego Residenta i wie, czym są te, te, znaczy, co, jak można, bo tutaj są te przedmioty, które mogę wybierać umiejętności, tak? One są gdzieś pokazane, czy coś. Co to jest? Zdalna bomba, wow. Jestem na boku. I przeglądnę, co ja mam. No, zdalną bombę. No to gówno mi zdalna, po, po gówno mi zdalna bomba. Tak. Może zaraz znowu jechać metro. Tu zaraz będą zombiaki gdzieś wychodzić. Heleno? Gdzie jesteś? Ej, tu jesteś, dobra. Ona w miarę nadąża za moim tempem.
Jeden padł. Umrzyj, suko. O, punkt kontrolny, jak miło. Nie masz nogi, kurwa, na glebę. Glebaj pan. Ten żyje ciągle. To jest człowiek. Jedziemy outro. O! Ale brzydkie tekstury, o mój Boże. Uff. Czekajcie, czy ja mam? Mam. Dodaj. Z, z tym. Z plus C. Cokolwiek to jest. Bo Z plus Z to nie wiem też. Jeśli, no mówię, jeśli, jeśli ktoś, jeśli któryś, ktoś z was grał w nowego Residenta i, i przeszedł go i ogarnia, czym są jakieś przedmioty, jakieś te roślinki, jakieś te wiksy, to, to po prostu niech napisze w komentarzu jakieś porady dla mnie, to będę bardzo, bardzo wdzięczny za jakąkolwiek pomoc. Co ty kurwa, czym ty jesteś? Umrzesz. Nie wiem, czym jesteś, pierdoli mnie to szczerze mówiąc. Ich nie mogę, wow! Ich nie mogę jechać z tego, z, z, z bliskiego kontaktu. Znaczy z... Nie, no nie mogę ich chyba wyjebać kopa. Ła, ty go, ty pindo! Fajne jest to, że on nie musi od razu wstawać. Tylko może chwilę sobie poleżeć i odpocząć. Daj być. No, płoń! Suko. Ty pało. Nie chciał spłonąć najpierw za pierwszym razem. Coś tu jest? Tam jest... Ja się boję tam wejść. Aaaa! Jak mnie pierdolło! O, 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 przedmiot. Relik. Znaczy, relik, Boże. Za dużo tego. Reliki były w tym. Reliki były w... Darkness dwa. The Darkness dwa. Tutaj są przedmioty, umiejętności, czy jakkolwiek to to zwie. Ja nie chcę iść pierwszy. Heleno.
Great. How's that for timing?
Line's out too.
Co to jest?
Blind here.
Kurwa, wstaniesz, nie? Nie, ale wyjdziesz z rogu, gówniarz. Cholerny scumbager. Czemu latarka mi nie działa? Ja się boję, że mi tu... Wow, sto tu? What the fuck? Gdyby nie ty, Helena, to ja bym się tu zesrał. Daj, bitch. Naprawdę, gdyby nie ona, to ja nie wiem. Ona mi tyle razy dupę ratuje już. Już. A dopiero zacząłem grę tak naprawdę. Otwierać to gówno. Amunicja i kwiatek. Boże, myślałem, że to zombie. Ja mam nadzieję, że, że w innych kampaniach też będę... Znaczy, ja mam nadzieję, że przez całą kampanię będę z nią. Znaczy, b, b, będę z nią, będę, będę z nią... Co to kurde jest? Czy ja mogę tam to rozwalić wtedy, tak? To fajnie wiedzieć.
Tu będzie ten, ten, ten przedmiocik, tak? Czy nie? A nie, to nie tu. Helena, gdzie jesteś? Heleno? Tu jesteś, dobra. Dobra, to mam, mam, mam nadzieję, że jakby ten koop, który może być, działa w tak, tak ciągle. Ja jebie ile zombiów.
Not my lucky day.
Ło Boże, ile zombiów! Ło kurweksy. Reload. Trzeba ich eliminować po jednym. No tak to nie damy im rady. W głowy! Wow! Zginąłem. Zginąłem. Nie, nie kontynuuj, spierdalaj. Gram w tą grę, by nie kontynuować. Jak zginę. Fuck logic game. Dobra, wiecie co? W tym momencie zakończę ten odcinek na dwadzieścia pięć minut, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, pa pa.